Siema, siemaneczko, co zacząłem tutaj robić? E, ściany zostały przytarte styropianem. Mega fajnie to szybko poszło. Ile się zeszło? osiem godzin się zeszło na cały budynek przycierania. Od przycierałem, jeszcze pamiętam. Nie, tu nie przycierałem. No, tu nie przycierałem. Tylko to jedno pomieszczenie. Tu jest przytarte, tylko jedna ściana została do przytarcia, ale, ale to już przy malowaniu zawsze mniej, mniej roboty odejdzie, nie? Ale to wszystko przytarte, ładnie, nic się nie sypie, zagruntować, malować. Obrys sufitu w taki sposób robiłem. Wydaje się, że tam jest mało, nie? W porównaniu z tamtym. Kurde, wyostrzaj ty. O matko, ale to łapie. Dobra, wydaje się tamten róg mniejszy, nie? Ale tam więcej tynku poszło w górę, a tu mniej, <laughs> dlatego taka różnica jest, bo wiązary, wiadomo, na tej samej wysokości są. Obrys robiłem na dziesięciu centymetrach od wiązar, licząc od dołu, nie? Odtąd dotąd dziesięć centymetrów. Dobra, zapraszam na kolejne filmy. Ściany przytarte, obrysówka leci, więc elo, cześć, trzymajcie się.